Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on stworzy z nią związek? Pytanie jest, dlaczego o nim myślisz, a nie pomyślisz o sobie? Przejdę do czytania. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziewięć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa buław. Dołożę kartę. Dziewięć mieczy. Dołożę kartę. Czwórka pentakli. Na spodzie talii jest karta trójka monet. I to może być tło czytania. Czyli gdy tak, to tak. Gdy nie, to nie. Sedno, dziewiątka kielichów. Zadowolenie, wygoda oraz lojalność jednej strony. To też jest szczęście emocjonalne. To jest zadowolenie z życia, jakie się wiedzie. Człowiek oddaje się uciechom życia. To jest spełnienie, ale powierzchowne spełnienie. Nie zagłębiamy się w związek i nie dostrzegamy, że czegoś nam brakuje. Brakuje dziesiątego i ostatniego kielicha do spełnienia. Wszystko jest super, bo pozorne. Miło spędzamy czas, towarzysko, imprezowo. Bywamy z sobą. Jest ekstra seks, bliska więź, porozumienie dusz. I z tego zazwyczaj nie ma poważnego związku. Nie dopuszczamy do siebie myśli, że na ten związek nie jesteśmy gotowi, ale w to brniemy. Nie myślimy, co będzie jutro. Ważne, co będzie dzisiaj. Ważna jest dla nas wygoda, wygoda materialna, czy potrzeby seksualne. Co wychodzi naprzeciw? Siedem monet. Czekanie. To jest strata czasu dla osoby, która nie jest gotowa na rodzinę, związek partnerski. Jedna ze strony wymusza, aby czekać na święte nigdy. Tutaj jest duża nieuczciwość. Przedłużamy swoją samotność dla kogoś nieodpowiedniego dla nas. Marnujemy swoje życie. Tutaj jest wewnętrzna samotność, która stała się nawykiem lub czymś oczywistym. Trzeba być osobą szczęśliwą, że jestem sama czy sam. A teraz jest duża porażka, że jesteśmy wewnętrznie samotni. Niby ktoś jest przy nas, ale czujemy się samotni.
To też jest nieodwzajemniona miłość. Lub ktoś nas nie kocha. Wynik, odpowiedź, rada, królowa buław, dziewięć mieczy i czwórka pentakli. Często toksyczny partner, niedojrzały partner, bo tutaj jest duża niedojrzałość, zabiera w podróż partnera, choć trudno to nazwać partnerstwo. Robi to dlatego, aby zaspokoić swoje braki i zasłonić nieeleganckie zachowanie. A przede wszystkim toksyczna osoba zabiera stronę przeciwną w podróż i która musi jeszcze za siebie zapłacić, aby toksykowi pomogła. Oraz toksyk boi się, że zostanie sam. Ta podróż to jest takie zamydlenie oczu dla dobra toksyka. Toksyczna osoba zawsze pociągnie w dół stronę przeciwną. Toksyk ma wszystko zaplanowane, przemyślane, a w sercu ma brak miłości. Opowiada różne historie swojego życia z poprzedniego związku. Jaki to był fatalny związek. Zrobi siebie ofiarą, że przez partnera z poprzedniego związku był wykorzystany i nieszczęśliwy. Nie, nie był wykorzystany, bo toksyk chciał być z toksykiem. Znalazł swój swojego. Może prowadzić narrację, że to była zła kobieta. On to jest świętość nad świętościami. Związek, który jest wybudowany na emocjach, nie jest trwały. Tutaj nie ma miłości, tylko jest zauroczenie. Zauroczenie mija po pierwszym błędzie strony przeciwnej. Czar pryśnie. Sprawdź mnie i zobaczysz, że to nie jest miłość. Napisz pod filmem, co to jest dla ciebie miłość. Droga pani, otwórz oczy. Poszukaj sobie kogoś, kto ma szczere intencje i osobę bardziej wartościową. I tego Ci życzę. Życzę Wam dużo zdrowia i miłości. Niebawem zrobię czytanie pod tytułem Czy stworzę z nim związek? I będziesz wszystko wiedziała. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.